Bycie ojcem jest dla mnie przede wszystkim nieprzespanymi nocami, no i pięknymi porankami.
Wielką radością, ale też ogromną odpowiedzialnością za młodego człowieka, którego trzeba ukształtować i wychować.
Na razie wielka zagadka, ponieważ jestem od niecałego miesiąca tatą, ale no na pewno masa obowiązków i wiele radości na co dzień z Zośki.
To dla mnie nie tylko bycie dawcą życia dla dziecka i żywicielem rodziny, ale to współuczestniczenie w rozwoju dziecka, dzieci, to bycie dla nich autorytetem, to bycie dla nich oparciem, to bycie ogromną radością i z drugiej strony to wielka odpowiedzialność nie tylko za ten czas dzieciństwa, ale także i młodzieńczy, i później dorosły. To ogromna radość, szczęście i ogromny dar, który należy szanować i pielęgnować.